Rozdział czwarty. O przezorności w działaniu. Nie należy wierzyć byle jakiemu słowu lub popędowi, lecz ostrożnie, po długim namyśle, według Boga, każdą rzecz rozważyć. Niestety, tak słabi jesteśmy, że częściej i łatwiej o drugim źle, niż dobrze sądzimy i mówimy. Ludzie zaś doskonali niełatwo wierzą opowiadaniu kogokolwiek, bo znają ludzką słabość, skłonną do złego i dość często w mowie się okazującą. Wielka to mądrość nie być porywczym w działaniu, ani też nie obstawać uparcie przy własnym zdaniu. Do tej mądrości również należy nie wierzyć lada jakim i kogo bądź słowom, nie rozpowiadać zaraz wśród innych wieści zasłyszanych lub którym się dało wiarę. Radź się męża mądrego i sumiennego i chętniej szukaj pouczenia u lepszego, niżlibyś miał się trzymać swoich pomysłów. Dobre życie czyni człowieka mądrym według Boga i doświadczonym w wielu rzeczach. I kto będzie w sobie pokorniejszy i Bogu bardziej poddany, tym więcej będzie miał mądrości i pokoju we wszystkim.